Siema, dzisiaj robię top 10 moich ulubionych gier. Dobra, miejsce 10 Jak 2 Renegade. Nie wiem, jak to się czyta, ale nie będę zbytnio się o tych grach wypowiadał. Jakby co, więc no. Ogólnie to jest... Nie, to nie lubię tych nowych części zbytnio. Pierwsza jest najlepsza. Dobra, przejdźmy do miejsca dziewiątego. Miejsce dziewiąte Lego Marvel Avengers. Ta gra jest najgorszą grą z serii Lego Marvel, ale jest <clears throat> dobra. Więc no, spodobała mi się ogólnie. Dobra, miejsce ósme Jurassic Park The Game. Gra jest dobra i w sumie niedawno ją przeszedłem, no i fajnie się grało. Dobra. Przejdźmy do miejsca. Do miejsca siódmego. I na miejscu siódmym Godzilla Kaiju Battle. Gra mi się strasznie podoba. Jest bardzo dobra. No i co? Fajna. No, miejsce szóste. Star Wars Jedi Fallen Order. Ta gra jest strasznie dobra. Tak, Jak 2 i tej gry nie przeszedłem, jakby ktoś się pytał, ale jest dobra. Dobra, miejsce piąte. Minecraft Dungeons. Gra jest świetna, a po prostu fabuła jest genialna. No i co? Idźmy dalej. Miejsce czwarte. Hello Neighbor Hide and Seek. Gra jest super, naprawdę. Grafika jest cudowna. Sama gra a może jest ok. No i co, to tyle. Dobra, przejdziemy do miejsca trzeciego. Miejsce trzecie Jak and Daxter. Najlepsza część serii Jak and Daxter, naprawdę. Mimo że nie skończyłem drugiej części, nie grałem w trójkę, no to o, i tak jest najlepsza. I te po Daxter też nie grałem. W sumie w Daxter też nie grałem, no ale gra jest super. Dobra, miejsce drugie Minecraft. Ta gra jest po prostu idealna, naprawdę. Dobra, i miejsce pierwsze. Nie wiem, czy można było się tego spodziewać, ale Hello Neighbor, tak. Grafika jest super. Gra jest super. Może i tak głupie jest to podbudowanie się kartonami, no ale co z tego? Sąsiad to w ogóle moja ulubiona postać, no i co? Oto tyle. Trzymajcie się i do następnego. Nara.